Hmm. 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 Mhm. Mhm. Tak. To jest zdecydowanie dobry pomysł. Mhm. To jest zdecydowanie krok w dobrą stronę. To teraz zbóżmy to wszystko całe do zera. I to mi się bardzo podoba. Cześć, z tej strony mowexr, witam was w kolejnym odcinku Minecraft Poradnik Przetrwania i w tym odcinku zrobimy sobie duże porządki, jak już widzicie, zaczęliśmy sobie porządek robić z domkiem, którego już nie ma i zrobimy sobie w tym odcinku całkowicie nowy domek i tutaj z tymi naszymi wspaniałymi wieśniakami, którzy są po prostu ech, bólem w pupie. Troszeczkę ich przeniesiemy, troszeczkę ich przemeblujemy, znajdziemy jakieś miejsce tutaj dla tych wszystkich panów, którzy się tutaj zebrali. Także po prostu troszeczkę nas roboty czeka. Ale zacznijmy od, od zbudowania tego naszego domku. E, niestety nie udało mi się replay moda pobrać, coś, coś nie grało, więc nie będzie powtórki, nie będzie timelapsu, ale postaram się jakieś tam update'y, update robić. Jak będzie, będzie wiadomo, co, co, co się w ogóle dzieje. Udało mi się rozplanować tutaj jakiś plan tego naszego nowego budynku. Za dużo się nie różni, ale na pewno będzie on e, przyjemniejszy, przyjemniejszy niż to, to co było. I zrobimy go, że będzie dwupiętrowy, tak właściwie bardziej nawet półtora piętrowy, ale to wszystko sobie po prostu zobaczycie e, tutaj po kolei, jak będziemy ustawiać. Ustawmy w takim razie ściany, jak to byśmy chcieli, żeby to wyglądało ładnie. No już jakiś kształt to ma, to posiada. Także mamy już tutaj taką podstawę do zrobienia tego, co tutaj będzie się, się działo w środku. E, więc może wrzućmy, wrzućmy dachy teraz do tego i zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądać. I tak się prezentuje pierwszy tutaj daszek i reszta będzie utrzymana w dokładnie nawet takim samym stylu, żeby po prostu e, utrzymać tą tutaj jednolitą, e, jednolitą narrację budynku, tak? Tutaj będziemy mieli jeden daszek, tutaj będziemy mieli kolejny daszek i jeszcze na górze będziemy mieli jeden ostatni, ostatni daszek, także, e, także zabieram się tutaj do roboty i za sekundę wam się widzimy już tutaj z tym skończonym, miejmy nadzieję, daszkiem. Moim zdaniem ogólnie całkiem przyjemnie współgra tutaj to drewno akacji, kamień, dioryt i, i normalne, regularne, regularne drewno, którego będę musiał jeszcze pewnie troszeczkę, troszeczkę sobie zebrać, żeby, żeby to wszystko tutaj ładnie, ładnie współgrało sobie ze wszystkim. Ale ogólnie moim zdaniem nie wygląda to najgorzej, na pewno wygląda lepiej niż ten poprzedni dach, który tutaj był. E, więc to jest na pewno na plus, także e, widzimy się za chwilkę. No i dach jest skończony, nawet dorzuciłem odrobinę tutaj miedzi, żeby to się tam odrobinę, powiedzmy, z czasem ewoluowało. Jak widzicie, całkiem to przyjemnie, przyjemnie się zgrywa z tym wszystkim. Tutaj jeszcze muszę podokańczać e, takie pierdoły, na przykład właśnie to, tak, to, pyk i tutaj też, ale to już są tak naprawdę drobne poprawki, które zaraz jeszcze też przed finalnym oddaniem budynku do, do zarządzania. Jak widzicie, od środka to jeszcze też będzie, e, będzie robione i tutaj też. E, ale dach wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. E, a teraz się zajmiemy e, środkiem i dekoracjami, także już będzie prawie, że powiedzmy gotowy, e, gotowy produkt do oddania. E, już teraz zobaczycie w takim razie po następnej, po następnej krótkiej, krótkiej przerwie. Jak na, jak na razie mi się całkiem to wszystko, wszystko podoba, szczególnie, szczególnie z większego dystansu to wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. Jak widzicie, ma to zdecydowanie jakby lepszy kształt, lepszy po prostu jakby czucie niż, niż tamten poprzedni domek, który był, także jestem, jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Także podziałajmy teraz troszeczkę dekorację w środku i na zewnątrz i widzimy się za chwilkę. No i udało się sklecić coś takiego, gdzie z zewnątrz wygląda to całkiem, całkiem moim zdaniem nie najgorzej. Tutaj pododaliśmy jakieś balkony, takie małe tutaj po prostu przejście, jakąś kubkę dyni, kubkę siana po prostu przenieśliśmy tutaj. Zrobiliśmy takie malutkie tego i chodźmy do środka w takim razie. Takie bardzo, bardzo przyjemne drzwi. Całkiem mi się wydaje, że to całkiem ładnie wygląda. Także wejdźmy może do środka sobie i mamy, o, mamy wnętrze. Tutaj jeszcze oczywiście kilka rzeczy będziemy dodawać, ale one po prostu będą tutaj z czasem dochodzić, tak? Tutaj mamy zejście wraz tutaj z pięknymi obrazami minecraftowymi tutaj do naszego, naszego magazynku i wejście z powrotem. I tak mniej więcej tutaj wygląda ten parter, miejsce do piecykowania. I wejdźmy sobie jeszcze tutaj na, na, na pierwsze piętro, w którym znajduje się tutaj nasza wspaniała, całkiem, całkiem mi się podoba sypialnia. Dorobiłem jeszcze tutaj balkonik i żebyśmy mieli widok po prostu na nasze, na nasze poletka i na nasze rzeczy. Tak, i to wygląda moim zdaniem całkiem, całkiem przyjemnie. Tutaj jeszcze też jest okno, żeby można było widzieć, patrzeć na to, co, co mamy tutaj dookoła z małym balkonikiem na kwiaty.
Także tak to wygląda. E, I wymyśliłem, co będzie się znajdować w, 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 w tym naszym wspaniałym dole, który tutaj, e, który tutaj rozporządziłem. I w tym dole mi się wydaje, że przeniesiemy sobie tutaj e, wieśniaków sobie tutaj przeniesie, przeniesiemy. Albo nie, albo nie, o. Tutaj będziemy robić jakieś takie maszyny potrzebne e, pierwszego, pierwszego użytku, a dla wieśniaków zrobimy, zrobimy osobne, osobne, e, osobne, że tak powiem, miejsce, tym bardziej, że jeszcze będziemy potrzebować troszeczkę rzeczy w... To już w następnym odcinku będziemy tego szukać, żeby, żeby wszystko sobie znaleźć ładnie, na spokojnie, żeby sobie tych wieśniaków zamieniać w zombiaków i potem jeszcze ich e, przemieniać z powrotem, żeby uzyskać jeszcze lepsze ceny. Także samych tych tutaj wspaniałych wieśniaków, e, których już mamy ustawionych, nie będziemy przenosić, czyli tych tutaj, o, tych na początku nie, nie będziemy przenosić, ale przeniesiemy sobie sam, e, sam rozrabiacz, e, rozradzacz wieśniaków, czyli tutaj tą część i przeniesiemy to sobie do, czyli to o, przeniesiemy sobie tutaj do budynku, który też postawimy sobie może tutaj e, w tym miejscu. Będzie to już mniejszy, mniej ozdobiony budynek, e, który po prostu będzie musiał spełniać, spełniać swoją funkcję i postawimy go sobie tutaj w tym miejscu. I ale to już też z racji tego, że za bardzo, e, że nie mam niestety replay moda, no to zrobimy sobie tutaj to, <clears throat> to wszystko tutaj już po, e, powiedzmy po cięciach. Po, połóżmy się spać w naszej nowej, naszej nowej, wspaniałej moim zdaniem sypialni. Moim zdaniem wyszło to całkiem, całkiem e, przyjemnie wszystko. Tak, tutaj jeszcze ten fajny zegarek, taki stary. Całkiem, całkiem przyjemnie to wyszło. E, a więc się w takim razie zabierzmy za, za rolę tutaj tych panów, za dolę tych panów, żeby mieli sobie gdzie, gdzie posiedzieć troszeczkę czasu. Także zabierzmy się do roboty. To udało się stosunkowo łatwo wieśniaków wyciągnąć z tej dziury. Także teraz zaczniemy się modyfikowaniem i budowaniem tego wszystkiego, żeby to było już ładnie, wszystko na miejscu. To się zaraz widzimy. I udało nam się tutaj zapakować tych naszych wieśniaków wspaniałych. Zebrałem teraz karotki sobie, żeby je tutaj posadzić. I jedyne tak naprawdę co zostaje, to tutaj wszystko zrobić ładnie. Za, za, za powiedzmy zaorać. I, i tak naprawdę będziemy mieli e, skończone. Tylko kwestia jakby tak naprawdę wykończenia e, kilku rzeczy. Nie chcę z tobą się tradować, chociaż masz marchewki. Uuu. I na pewno to jest jakby pierwszy dobry krok do tutaj do rozwoju. O, nawet sadzi marchewki. Bardzo dobrze. <clears throat> Sadzi sam marchewki, ale my mu tutaj pomożemy trochę. Jakby Jesz marchewki, ok. I sama, sam jakby ten rozradzacz, rozradzacz będzie działał na takiej samej zasadzie jak ten poprzedni, to znaczy ci dwaj, te, te dwaj się tutaj jakby bawią ze sobą, robią się w marchewki, mają swoje łóżeczka tutaj, dwa, i po drugiej stronie, zaraz wam pokażę, po drugiej stronie mają, będą mieli kolejne dwa łóżeczka, tak, kolejne tam kilka łóżeczek i tutaj będą małe wpadać i będą sobie stąd, e, o Boże, okej. I będą sobie tutaj, o, spadać, to już jest tak naprawdę wszystko zamknięte. Co jeszcze zostało, to e, wziąć łóżeczka i te łóżeczka przenieść. Tutaj nakupowaliśmy kilka łóżeczek, mamy akurat o trzy. To weźmiemy jeszcze cztery, żeby było. I, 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 i. Musimy te łóżeczka położyć tutaj do góry. Tutaj, o. I do tych łóżeczek oni się będą tutaj rozmnażać. Patrząc, że jest jakby wioska dużo większa niż, <clears throat> niż, yy, niż to, co jest jakby potrzebne, także tutaj nawet możemy zostawić sobie otwarte i tutaj dzieci będą wpadać, mają swoje łóżeczka, wioska jest dużo większa. Zostaje nam tutaj tylko zbudować dach, zbudujemy jakiś taki stosunkowo prosty dach, żeby, żeby powiedzmy nie przesadzać. Tutaj będzie, na pewno nie będzie aż taki, mi się wydaje, że zrobimy same, same deski i nawet mi się wydaje, zrobimy trochę bardziej płaski ten dach z pół, z półpłytek na przykład, nawet birczowych. No i kwestia tutaj, co reszta zostaje, to ogarnięcie tutaj dołu. Dół już tutaj odrobinę zlochowałem, że tak to powiem, no bo tutaj będą nasze lochy dla, dla wieśniaków. Tutaj będą przychodzić malutkie, małe wieśniaki, w sensie, i tutaj będą spadać i w tym miejscu będziemy je zgarniać przy pomocy tam e, kolejki, którą zaraz specjalnie będziemy jeszcze, e, którą będziemy jeszcze ustawiać, żeby tutaj coś potem z tymi wieśniakami dalej, dalej robić. Ale na ten moment to jest taka kwestia, że tutaj wszystko, wszystko jest tak naprawdę do ogarnięcia i to już mi się wydaje, ogarnę sobie e, zaraz na spokojnie. Udekoruję tutaj, zrobię ten dach i, i się za chwilę w takim razie zobaczymy, żeby to wszystko dalej tutaj kontynuować i ładnie zakończyć. Jak widzicie, poszli z powrotem spać do swoich łóżek. My też za, w takim razie pójdziemy sobie spać. I tutaj to będzie zaraz skończone. Drobne dekoracje jeszcze będzie można dodać i widzimy się, jak tutaj to już wszystko będzie skończone wraz tutaj z mechanizmem, którym będziemy potem finalnie operować wszystkim. Tak.
A tutaj cały ten villager hall zostawimy sobie już na, na potem, na troszeczkę czasu potem, bo będziemy potrzebować <clears throat> troszeczkę więcej rzeczy, żeby tutaj sobie z tym wszystkim ładnie poradzić. Także widzimy się za sekundę. I podglądamy właśnie wieśniaków w ich, powiedzmy, że naturalnym środowisku, próbujących się może rozmnożyć. Może im się uda tym razem, czy ja mam jakieś marchewki, żeby im rzucić. No nie mam żadnych marchewek niestety, żeby im rzucić. Chyba że nie. Chyba jednak trochę im brakuje. O, o, może? Nie, może jednak nie. Ale dobrze. Udało się skończyć w miarę ten, ten budyneczek. Oczywiście zostały jeszcze do zrobienia jakieś tam drobniejsze detale, ale budyneczek już sam w sobie, sam w sobie stoi i jest całkiem, powiedzmy, ma być użytkowy, tak, przede wszystkim. I ten użytkowość na pewno, na pewno posiada. Nadal czekam na pierwszych wieśniaków, bo dopiero co udało się zasadzić marcheweczki, no za długo budowa tego nie trwała. Jak widzicie stosunkowo sami, że jest to dosyć, dosyć prosty budyneczek, tak. I co ciekawsze jest tutaj na dole. Tutaj na dole będzie później, później jak będziemy mieli zasoby, późniejszy etap jakby zabawy wieśniaków. Można, można powiedzieć kraina tortur, czy ja mam jakieś tutaj łańcuchy, żeby tutaj podowieszać. No nie mam ich na miejscu, ale mam tutaj na miejscu karotki, także mogę im dorzucić. No nie mam tutaj łańcuchów, ale tutaj pewnie potem podowieszam trochę więcej łańcuchów tego, ale to jak będziemy się zajmować tym tematem, to wszystko po kolei będziemy przerabiać. Ale na ten moment jakby build jest skończony, więcej za bardzo nie mogę zrobić, czekamy po prostu na aż się wieśniaki rozrodzą. Można im nawet podrzucić troszeczkę marcheweczek, żeby, żeby nie, nie narzekali, że są biedni. Macie, macie i się rozmnażajcie. Czy wezmą to? Wziął marchewki. Zobaczymy, czy się rozmnożą. No, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba. O, rzucają się marchewkami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i wracajcie po więcej, bo zdecydowanie więcej tutaj tego, tego będzie. Także patrzymy na serduszka, ale nie chcą się tentegować. Coś nie pasuje. Temu może drugiemu trzeba dać pracę. Zobaczymy ostatnią próbę. O, serduszka.
Więcej serduszek działa? Nie działa. Ten drugi chyba musi mieć pracę w takim razie. Dobrze, ale to w takim razie zaraz to sobie zrobię, a w tym czasie kończymy na dzisiaj. I udało się zrobić całkiem, całkiem sporo. Udało się nam przerobić nasz pierwotny domek. Udało się wsadzić tutaj tych dwóch panów. Nadal się nie, nie chcą tego. A w następnym odcinku pójdziemy sobie zwiedzać Nether i pójdziemy sobie zwiedzać tutaj nasz teren, także ja poczynię po swoje przygotowania w tym celu. A tutaj tymi panami, którzy są tutaj, a troszeczkę ich się tutaj nazbierało ewidentnie, zajmiemy się w przyszłym którymś odcinku, bo to też trzeba będzie coś zrobić. Z częścią zrobimy pewnie jakieś automatyczne farmy, a część tutaj potem zrobimy w trading hall, tylko tu troszeczkę bardziej, a, troszeczkę bardziej zrobimy. Zrobimy też go tutaj, w tym miejscu, żeby nie było za daleko z przenoszeniem się, ale będzie troszeczkę, no, większa skala, tak? Będzie tutaj na pewno dochodzić tutaj, dochodzić tutaj i większość pewnie będzie się znajdować się pod ziemią. Także wszystkie farmy też będą robione dookoła i mi się wydaje, że od tego sobie zaczniemy następny odcinek. Zrobimy sobie małą farmę automatyczną przy pomocy wieśniaków i żeby już sobie to działało i pójdziemy sobie na adventure. Więc ja pozbieram sobie troszeczkę obsydianu, uzbroję się trochę jeszcze lepiej, tyle ile dam radę, pobawię się jeszcze, potraduję z tymi wieśniakami, z którymi mamy i potem po prostu pójdziemy sobie, pójdziemy sobie zwiedzać wszystko dookoła i, i będzie, będzie całkiem ciekawie, pozyskamy kilka nowych, nowych materiałów. Miejmy nadzieję, że to wszystko się jakoś tam ładnie <clears throat> ułoży. Ja może sobie tutaj jeszcze coś w międzyczasie, nie wiem, zrobię budynek dla pszczółek, tutaj troszeczkę udekoruję tą przestrzeń, żeby było delikatnie przyjemniej. E, I, i to by było na tyle w tym odcinku. Bye bye.